Posłuchajcie ludzie, co się raz zdarzyło, że drzewo w lesie ojca zabiło. Matka umarła z nędzy i z gryzoty, w domu zostały same sieroty, a pod myszyńcem dziad z babą siedzą, jaglaną kaszę z garnuszka jedzą. Zobaczyli karczmę, tak sobie mówili, nie mamy grosza, byśmy popili. Śpiewa żebrak przygrywający sobie na akordeonie. Wydłużona, wygięta sylwetka ugina się pod instrumentem. Kształt niewielkiej rzeźby został narzucony przez kształt gałązki wykorzystanej przez autora do jej stworzenia. Henryk Ciszewski był regionalistą, kronikarzem, zapisywał miejscowe legendy i pieśni i przekazywał je innym. W swoim prywatnym muzeum, które nazwał Kaczeńcem, gromadził przedmioty pamiątkowe, odznaczenia, narzędzia, a także własne rzeźby i wiele innych obiektów. Wszystkim zwiedzającym Kaczeniec opowiadał o dziejach regionu. Śpiewał pieśni i grał na ligawce. Przekazywane legendy ilustrował przy pomocy swoich rzeźb, które ze względu na tworzywo, z którego powstały, jak i na swoją filigranowość i kruchość nazwaliśmy patyczakami. Henryk Ciszewski z nieznacznie obrobionych gałązek tworzył portrety ludzi lub zwierząt. Czasem je malował, doklejał potrzebny element lub przytwierdzał go cienkim drucikiem czy sznurkiem. Ukazywał zwykłych ludzi, często w kurpiowskich strojach. Niektóre rzeźby obrazują osoby okaleczone, nieszczęśliwe, inne postaci historyczne albo legendarne. Artysta nierzadko komponował scenki rodzajowe, nie stronił od ukazywania diabłów, ale też ludzi modlących się. Autor umieszczał przy swoich rzeźbach niewielkie kartki z podpisami sporządzonymi ręcznie lub pisanymi na maszynie, które przyklejał bądź przywiązywał do drewna. Czasem wykorzystywał fragmenty tekstów z gazet. Autor przedstawiał sceny lub postacie legendarne i historyczne, ale także pokazywał tradycje i obyczaje kurpiowskie. W kolekcji zachowanej w Muzeum Kultury Kurpiowskiej w Ostrołęce znajdziemy prace obrazujące legendy opowiadające między innymi o powstaniu Ostrołęki, Wykrotu, Goworków i innych miejscowości, ale także legendę o białym koniu nawiedzającym miejsce, w którym utonął mąż szukający porwanej żony. Legenda mówi: rycerz miał piękną żonę. W czasie jego nieobecności kurpie mu żonę zabrali. On myślał, że ich doścignie, ale utonął razem z koniem, gdy się przeprawiał. I teraz w tym miejscu w nocy wyłania się biały koń. Postaci zobrazowane przez Ciszewskiego są zawsze poważne, doświadczone przez los. Pojawiają się okaleczeni żołnierze, wyrzutkowie. Świat patyczaków przedstawia rzeczywistość surową. Poznamy, nierzadko okrutne z dzisiejszego punktu widzenia, zwyczaje dawnych kurpiów. Są prace przybliżające obyczaje bartne, sprawność fizyczną i uczciwość bartnika, ale także jego zdolności strzeleckie. Pojawiają się również elementy magiczne w postaci diabłów, na które można zrzucić odpowiedzialność za wszystkie nieszczęścia i złe rzeczy przytrafiające się ludziom, bądź które mogły przynieść bogactwo lub przysporzyć wybitnych zdolności. Dużą grupę rzeźb stanowią przedstawienia zwierząt. Artysta przedstawiał zarówno swojskie kaczki, sójki, niedźwiedzie czy konie, jak i znacznie bardziej egzotyczne jak krokodyl, wąż, a nawet dinozaur. Henryk Ciszewski urodził się trzydziestego września tysiąc dziewięćset dwudziestego roku w Kaczynach Starej Wsi, położonych wówczas pod Ostrołęką. Pochodził z niezamożnej rodziny o patriotycznych tradycjach. Otrzymał skromne wykształcenie. Skończył szkołę powszechną i przez kilka lat uczył się zawodu ślusarza u miejscowego rzemieślnika. Praktykę przerwała wojna. Dwudziestoletni wówczas Henryk został wywieziony do pracy przymusowej w Prusach Wschodnich. Po wojnie wrócił do Ostrołęki i tu, w ukochanych Kaczynach, mieszkał niemal do końca życia. Od dzieciństwa interesował się historią. Zamiłowanie to odziedziczył po ojcu Adamie, podobnie jak pasję kolekcjonerską i uzdolnienia artystyczne. Był świadkiem wielu wydarzeń odbywających się w Ostrołęce, dopóki był w stanie sam się po niej przemieszczać. Zmarł w wieku dziewięćdziesięciu trzech lat, osiemnastego czerwca dwa tysiące trzynastego roku. O genezie swojej twórczości Ciszewski mówił, że wynikła z chęci pozostawiania śladu po dawnych czasach. Jego prace nie miały być ładne, chciał, by przekazywały jakąś opowieść. Do ich wykonania używał gałęzi drzew rosnących przy drodze, obcinanych przez służby drogowe. Jako społeczny opiekun przyrody nie chciał niszczyć żyjących drzew. Artysta malował swoje prace pla- farbami plakatowymi, flamastrami, czasem długopisem lub ołówkiem. Niejednokrotnie zaznaczał oczy i usta postaci poprzez wypalenie ich w drewnie. Czasem zostawiał fragment kory tak, by uzyskać efekt stroju postaci. Gdy kompozycja tego wymagała, korzystał z miedzianego drucika, sznurka lub gwoździa, nierzadko kleju, zwłaszcza do przytwierdzenia papierowej metryczki stanowiącej legendę obiektu. Zdarzało się, że dla wyrażenia zobrazowanej historii wykorzystywał tworzywa nietypowe. W opowieści o okradzionym kurpiu złodziej łupie orzech zrobiony z prawdziwej łupiny. Artysta snuje opowieść. Kurp zaprowadził woły do Warszawy i sprzedał, po czym usiadł na pniu i liczył pieniądze. Z tyłu usiadł młody chłopiec i udawał, że łupie orzechy, przy tym zbliżał się do kurpia i przybił go do pnia. Zabrał pieniądze kurpiowi i uciekł. Obiekty zaprezentowane na wystawie Słucha Pani, Świat patyczaków Henryka Ciszewskiego pochodzą ze zbiorów Muzeum Kultury Kurpiowskiej w Ostrołęce. Ekspozycja została podzielona na dwie części. W pierwszej znajdują się rzeźby, fotografie wykonane w Kaczeńcu, strój kurpiowski Henryka Ciszewskiego oraz jego ligawka. W drugiej części wyeksponowano popiersie wykonane przez artystkę Elwirę Gers. Jest to odlew popiersia artysty w betonie. Widzowie mogą także oglądać film, na którym zarejestrowano proces powstawania rzeźby. Wystawie towarzyszy głos Henryka Ciszewskiego, zarejestrowany podczas wywiadów przeprowadzanych z nim w latach dziewięćdziesiątych dwudziestego wieku. Na ścieżce dźwiękowej artysta opowiada i śpiewa.
Wystawa została zorganizowana z okazji setnej rocznicy urodzin Henryka Ciszewskiego. Okres pandemii COVID dziewiętnaście, która trwała w czasie jej ekspozycji, udaremnił wielu widzom jej obejrzenie. Wszystkim zainteresowanym postacią tego niebanalnego twórcy i jego dziełami proponujemy zapoznanie się z katalogiem zbiorów Świat patyczaków Henryka Ciszewskiego, opracowanym przy okazji realizacji wystawy.